Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Odważnie podążaj swoją drogą. Trzymaj się raz podjętej decyzji, ale bądź osobą elastyczną. Nadchodzą dobre dni. No właśnie, jesteśmy swoimi najgorszymi wrogami. Wtedy, kiedy zaczynamy mieć wątpliwości, kiedy zaczynamy zastanawiać się, czy to na pewno, czy warto, czy nie warto, to to jest ten moment groźny. Dlatego, że jeżeli my zwątpimy w projekt, w pomysł, w cel, to nawet jak cały świat będzie nam mówił, że to jest super, że to się na pewno uda, to raczej tego nie zrealizujemy. Dlatego, że ta motywacja jest tylko i wyłącznie wewnętrzna. To my musimy w to wierzyć głęboko, w sercu, a wtedy to, co mówi cały świat, nie ma żadnego znaczenia. Ale jeżeli my zaczynamy wątpić, to cały świat może nam mówić brawo, super, świetny pomysł, a i tak bardzo ciężko jest to osiągnąć. Dlatego jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, jeżeli masz takie gorsze momenty, to spokojnie się zastanów, co cię martwi, co może się nie udać, co może nie wyjść, jakie są słabe punkty tego przedsięwzięcia, pomysłu, tego, co chcesz osiągnąć, zrobić i je wyeliminuj. Pozbądź się tych wątpliwości, pozbądź się tych pro- potencjalnych problemów i idź dalej konsekwentnie swoją ścieżką, z tą wytyczoną drogą, a na pewno się uda. Z całego serca życzę takiej konsekwencji, wytrwałości i życzę powodzenia. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.